Hej wam wszystkim, moi kochani, witam serdecznie i gorąco. Ja jestem GameDude, czyli Szymon, a wy oglądacie już trzeci odcinek serii Zagrajmy w Minecraft prowadzonej na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym epizodzie będziemy ciut już na pewno budowali dzisiaj, tworzyli jakieś tam strefy zielone wokoło mojej, rzekłbym tutaj, willi i ogółem jeszcze wam pokażę, co też ciekawego udało mi się osiągnąć na przestrzeni kilku ostatnich odcinków. Jak widzicie, znalazłem zastosowanie dla tego pokoiku i stworzyłem tutaj takie łóżko dosyć dziwne, no ale ważne, że mi się podoba. Okej, spójrzmy, co też mam w skrzyni. Jak pewnie widzicie, zebrałem trochę drewna, mam trochę więcej pochodni. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą część w tym miejscu. To już być może pokazywałem, ale nie pamiętam, więc dodałem tutaj takie krzesełeczka drobne. I teraz pójdźmy do tej części. Widzicie, dodałem tej płytki naciskowe, żeby po prostu drzwi się łatwiej otwierały i zamykały, kiedy będę wychodził. No i tutaj dodałem coś całkiem fajnego, co mi się całkiem spodobało. Jest to taki rząd takich trochę drobnych balkonów i tutaj jest takim małym punktem widokowym właśnie, żebyśmy mogli sobie usiąść, pooglądać właśnie tereny zielone. Z tego co pamiętam, to miałem tutaj się wziąć właśnie za doszlifowanie tego do końca, co właśnie zrobiłem. I co by tutaj powiedzieć, miałem taki plan, żeby dzisiaj, jak już wspominałem, ogarnąć coś, jeżeli chodzi o florę w naszego minecraftowego świata i co za czym idzie, chyba dzisiaj zasypiemy to jeziorko i zbudujemy tu jakieś malutkie farmy, ale najpierw sobie skoczmy zrobić wiadereczko i nieskończoną farm, nieskończoną, nie, nieskończone źródełko wody, tak. O, to ile to będą? 3 sztuki żelaza, dobra. I ładujemy je. Moi drodzy, dzisiaj mamy 22 września, co za czym idzie, mamy niedzielę i właśnie kiedy to nagrywam. I chciałem wam powiedzieć, że dziś niedługo odcinki mogą się przestać pojawiać. To dlatego, że straciłem stałe łącze internetowe, <laughs> ale zyskałem je niedawno na krótki okres czasu, więc właśnie wykorzystuję to i staram się odcinek wrzucić. Co za czym idzie, odcinki z Minecraft, jak i wszystkich innych serii będą się pojawiały, kurde bele, tak co tydzień. Myślę, że co tydzień to będzie taki stały termin. Co jeszcze jest ciekawego? Przerywam serię z GTA 4 i chyba zacznę nagrywać z Crysisa trójki, bo mi wpadł w łapska, ale muszę zobaczyć jeszcze, jak to będzie tam z optymalizacją, z grafiką, bo mój komputerek najlepszy nie jest, ale się staram, prawda? 4 giga RAMu to nie jest zbyt wiele, jak na dzisiejsze czasy. Okej, to po prostu sobie to źródełko zostawmy, niech ono tam nam płynie, żebyśmy mogli sobie schodzić na dół. A tymczasem z tej ziemi, którą mamy po właśnie wyrównywaniu terenu na domek, wy tego nie widzieliście rzecz jasna, bo to było między odcinkami, to właśnie sobie zabudujmy, tak, dobre słowo, zabudujmy tą wnękę tutaj, tą dziurkę, okej. Okej, o.
O proszę. To w sumie jeszcze można tak to pociągnąć do końca. Jeszcze te dwa staki wykorzystamy. Okej. Weźmy, zetnijmy sobie to drzewo tutaj, bo o, ale sfailowałem, siekierkę rozwaliłem niepotrzebnie. Teraz musimy to rączką zrobić. Ajajajajaj. Ech, dobra, już niszczymy. I zaraz się weźmiemy tutaj właśnie za zabudowanie tego tutaj fragmentu. Tylko jakby to zrobić, żeby się nie narobić. Coś takiego weźmy. Tak żeby można było z tej wody potem korzystać. Ale w sumie chyba jakoś później windę sobie ogarnę czy coś. A zresztą kij z tym. Weźmy to tak po prostu. Oczywiście dostęp do kanionu jeszcze raczej powinniśmy sobie zostawić, żeby potem tam móc pójść i jakieś surowce znaleźć ciekawe. I dobra. Wow, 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 wow. Teraz sobie to poniszczmy. Dobra, już to mamy. I w sumie już mamy całkiem fajne miejsce. To teraz chyba pora się wziąć za zbieranie nasionek. Już chyba się domyślacie, co będę miał zamiar zrobić, a mianowicie, no chciałbym jakoś wykminić tutaj właśnie farmę drobną, żebyśmy mogli sobie chlebek zdobyć, pszenicę, być może potem, żeby łapać krówczaki, owczaki i prosiaczki, świnki, nie wiem, no, chrum chrumki, krum krumki, whatever, okej. Także zbieramy to. Sorry za taką lekką zamułę, którą pewnie dzisiaj... Oj, coś mi pewnie piernęło w mikrofon. Sorry za taką lekką zamułę, jaką dzisiaj pewnie mam. Ale po prostu no jest niedziela, a ja tak dzisiaj na spokojnie nagrywam, bez jakichś tam właśnie, kurczę, zbędnych okrzyków, radości i w ogóle. Ostatnio w ogóle już, o się powtarzam, ostatnio trochę przestałem właśnie tak nagrywać na super w wesołym nastroju. No cóż, ale taki jestem, no nie zawsze mam chęć właśnie, żeby na 100% czerpać radość z gier. Akurat jeżeli chodzi o Minecrafta, to naprawdę jestem zadowolony, że mogę z niego ponagrywać. I dlatego właśnie jestem całkiem pozytywnie nastawiony. No dobra, mamy 16 nasionek, to teraz by nam się przydało wziąć... Teraz będzie nam potrzebna motyka, motyka to. O, nie mam mięska żadnego, jest mięsko, okej.
Dobra. O, byłbym zapomniał wam jeszcze pokazać. Tutaj być może kiedyś się jakiś magazyn zbuduje, bo zacząłem sobie tak z nudów kopać właśnie i w celu po prostu pozyskania jakiegoś kamienia. Taki tutaj tunel. Ale co tutaj będzie, to jeszcze nie wiem. To w coś w przyszłości na pewno wykminimy. Tam zawsze możecie mi w dyskusji na moim kanale napisać jakieś ciekawe pomysły, gdyż to właśnie tam chciałbym rozmawiać z wami, o ile będziecie mieli siłę? Chyba tak. Czas? Nie wiem, coś chciałem powiedzieć. Dobra, okej. Postawmy sobie tutaj workbench i zróbmy motykę tą w końcu. To tak, dwa, okej. I dobra, i teraz będą nam jeszcze potrzebne półpłytki, żeby zrobić taką starą farmę, jak to się robiło jeszcze za czasów alfy, bety. Okej, tak, bierzemy półpłytki i jeszcze sobie zróbmy siekierkę, oj, siekierę, Boże, łopatę. Dobra. I w sumie jakby to zacząć kopać, bo kiedyś tak będziemy to jeszcze przerabiali, ale póki co, no, wow, widzę, że będziemy musieli tutaj zrobić taki fragment. Ciut podwyższony. Dobra. To jeszcze kawałek, okej. Kurczę, straszny katar mam dzisiaj. Dobra. To teraz bierzemy jeszcze. Okej, okej. I gdzieś tak jeszcze. O, w tym fragmencie spójrzcie. To jeszcze... O, coś mi się sprint zbagował. Jeszcze kawałeczek od tutaj w tym miejscu. No i kurczę, co by tutaj fajnie powiedzieć, żeby fajnie zabrzmiało? W sumie nic, dobra. <laughs> Okej, weźmy sobie teraz tak. Okej. To jest póki co, moi drodzy, tylko taka farma prowizoryczna. Ja ją jeszcze kiedyś postaram się jakoś ulepszyć, żeby była o wiele, wiele fajniejsza. Dobra. Póki co mamy tych ziarenek raptem 16 sztuk, a to jeszcze zbyt wiele nie jest. Oczywiście przydałoby nam się więcej. No ale dobra, kij. To sobie zniszczmy i po prostu weźmy się tam za jakieś inne fragmenty i elewacje naszej farmy, tak. Okej. Także póki co, no całość jest ładnie ogarnięta. I w sumie nie mogę narzekać. Podoba mi się taka skromna póki co farma. Kiedyś być może wykorzystamy cały ten potencjał terenu, w którym się znajdujemy i po prostu ogarniemy sobie tutaj coś więcej. Teraz może chodźmy chwilę pokopać to pomieszczenie po prostu, żeby mieć to z głowy na później. I w sumie coś jeszcze by można było w tym odcineczku ogarnąć. Nie będę ukrywał, że on będzie dosyć krótki, gdyż właśnie mam w planach być może coś większego przygotować na kolejny epizod, a to już tylko od was zależy, czy będziecie chcieli, prawda, oglądać. Ale już tutaj nie filozofujmy na ten temat, okej. Pam, param, pam, pam, param, pam. Być może niedługo, niedługo jeszcze zacznę nagrywać jakieś survival games z Minecrafta czy coś takiego, bo po prostu dawno niczego takiego nie robiłem. Okej.
I wszystko mamy, wszystko mamy, okej, dobra. Jeszcze sobie weźmy tak tutaj i w sumie fajnie jest już ogarnięte wszystko. O, tam stoi szkielet, mamy miecz, mamy. To w sumie pójdźmy tu jeszcze trochę pochodni porozstawiać, żeby nam się tu jakieś stworzenia mroczne, piekielne nie pojawiały. Właśnie tak, okej. Żeby po prostu mieć jakiś tam widok z góry, z naszego balkonu na ten teren, żeby on był oświetlony. Póki co chyba bezpiecznie będzie wrócić. No i co by tutaj dużo mówić, no możemy tak tutaj stać i patrzeć, jak nam rośnie nasze zboże, albo po prostu udać się do środka i coś pokminić w środku jeszcze, żeby się nie nudzić. Może jakiś obraz sobie zróbmy. A nie, w sumie czekajcie, mam skórę, to czemu by tak nie zrobić sobie tych takich fajnych ramek, tych takich ramek, kurde bele, no tych ramek na przedmioty. Jeszcze zobaczmy, jak się mapę robiło, bo nie pamiętam. Chyba tak. A, zapomniałem, za mało mam. Jeszcze weźmy do 9 sztuk. Sru, sru, sru. Nie? Lol, wód. A może tak? Nie no, moi drodzy, sorry, ale nie pamiętam. To po prostu sobie zróbmy taką ramkę i na przykład wsadźmy sobie w nią, no nie wiem, co by w tą ramkę wsadzić? Coś, żeby było, żeby fajnie wyglądało. Myślę, że takim fajnym przedmiotem akurat na tym stadium byłoby na przykład wstawienie tam grzybka, no takiego. A wiecie co? Tak w ogóle to zastanawiam się, czemu by sobie nie zrobić takiej dekoracji z grzybków, tylko tutaj sobie zostawimy po jednym grzybku, żeby kiedyś farmę zrobić. Tych grzybków właśnie i... Okej, chodźmy. I sobie zróbmy takie coś, że na przykład sobie wsadzimy o tutaj takiego grzybeczka i zobaczcie, jak śmiesznie wygląda ten nasz grzybek lolwood. <laughs> Tu, jak jakiś samochodzik tam zapierdziela w tej ramce, okej. Trzeba jeszcze polecieć po kostki, wziąć kostki i z kostek sobie zrobić większe grzybki. Taki już miałem plan wcześniej nawet, zróbmy tych mączki kostnej. Tak, mączka kostna będzie potrzebna. Ojejku, ja jestem zabiegany. Jeszcze trzeba się pójść przespać, żebyśmy byli tam w miarę bezpieczni, jak będziemy pracowali na zewnątrz, żebyśmy widzieli potwory i różne takie tam stworzenia. Okej. Teraz na górę wchodzimy i lecimy te grzybki strzelić tutaj gdzieś koło naszych właśnie pięknych włości. W tym celu sobie przejdziemy takiego tutaj pro parkura i jesteśmy. No i gdzie by tego grzyba posadzić, żeby fajnie wyglądało? No ile to może fajnie wyglądać, no nie wiem, no na przykład w tym miejscu posadźmy sobie... A, zapomniałem, że one chyba nie będą nam tutaj chciały rosnąć, kurka wodna.
No ale chyba muszę mieć ten specyficzny poziom ciepła. Oj, ciepła, może cienia. Lolwood. Dobra, wiecie co, sorry ziomeczki, ale... No kupsko, no nic tutaj nie możemy zrobić. <laughs> Okej. Nie no, miałem w planach sobie zrobić taką dekorację z wielkich grzybków, a chyba nam to się nie uda. Więc w sumie, jak na ten odcinek, to trochę żeśmy zrobili, bo w sumie zbudowaliśmy taką małą farmę. To wiecie co, to może do kolejnego epizodu ja zbiorę trochę piasku, prawda? I zrobimy sobie jakąś szklarnię, także myślę, że jak na dzisiejszy odcinek to będzie chyba tyle. Także serdecznie dzięki dla Was za oglądanie. Nazywam się GameDude, czyli Szymon. Lubię nagrywać gry i lubię dzielić się moimi materiałami z Wami, czyli moimi widzami. No to co by tutaj jeszcze powiedzieć w aspekcie pożegnalnym. Trzymajcie się. Jeżeli mój film Wam się spodobał, to możecie dać mi łapkę w górę i ciekawie go skomentować. Moi drodzy, mam też do Was takie małe pytanko odnośnie subskrybowania kanału. Wiem, że o to nie powinno się prosić, ale po prostu tak pytam, czy jeżeli mnie oglądacie, a jeszcze mnie nie subskrybowaliście, to dlaczego tego nie zrobiliście? Czy jest coś, co mógłbym poprawić i ogółem coś, co moglibyście mi polecić, żeby moje materiały były jeszcze lepsze? I to byłoby chyba na tyle, także ja serdecznie jeszcze raz dziękuję, że wytrwaliście ze mną te 14 prawie minut filmu. Pozdrawiam bardzo gorąco, to był trzeci odcinek Zagrajmy w Minecraft. Ja już będę się niedługo brał za kręcenie czwartego materiału, także wielkie dzięki, trzymajcie się i cześć!